Służba w godzinach
W Chorzowie rusza akcja Bezpieczne kwadraty. Oznacza to wzmożone działania prowadzone w wydzielonych kwadratach, miejscach, które według policyjnych statystyk są najbardziej niebezpiecznymi fragmentami miasta.
Takie działania były już prowadzone w przeszłości. Teraz ponownie próbujemy, że tak powiem, większymi siłami naszymi policyjnymi Straży Miejskiej oraz wsparciu funkcjonariuszy ze Szkoły Policji w Katowicach kierować na ulicę, tak jak już wcześniej powiedziałam, większą ilość policjantów. Bezpieczne kwadraty, chodzi tutaj o to, że miasto zostało podzielone na mniejsze części, mniejsze obszary, w którym większa ilość policjantów będzie działać. Chodzi tutaj o to, żeby nasze siły kierować tam, gdzie jest największa ilość zdarzeń przestępczych oraz wykroczeń.
Początkowo szczególnie patrolowane będą fragmenty dzielnic Batory oraz Chorzów Drugi, a także część osiedla Różanka w centrum. To nie będą stałe rejony. W skład patroli wejdą policjanci i strażnicy miejscy wspierani przez słuchaczy Szkoły Policji w Katowicach, których służbę w ramach akcji sfinansuje chorzowski magistrat. Prócz patrolowania ulic i prowadzenia działań prewencyjnych funkcjonariusze mają bezwzględnie reagować na wszelkie przejawy łamania prawa.
Te patrole to jest element naszego programu, który realizujemy wspólnie z, z policją i Strażą Miejską, Bezpieczny Chorzów, i chcemy wspierać i wspieramy cały czas policję finansowo. W ramach, w ramach tych środków, które znajdują się w budżecie miasta, są płacone dodatkowe patrole dla, dla policji. Mam, fundujemy również tutaj dojazd i udział policjantów ze Szkoły Policji w Katowicach. Wszystko po to, żeby policji i Straży Miejskiej na ulicy było więcej i więcej. Właśnie obecność policji powoduje, że jest szybka, większa szansa na to, by reagować w sposób natychmiastowy na to, to, na to, co się dzieje w danym momencie złego w mieście. Bez obecności policji na ulicach, zwłaszcza w trudnych miejscach, a wiemy, że trudne miejsca są w każdej dzielnicy, ciężko będzie mówić o poprawie bezpieczeństwa.
Głównie patrole będą wysyłane do służby w godzinach wieczorowo-nocnych. Ta akcja będzie codziennie. Natomiast jak ona długo potrwa, wszystko będzie zależało od analizy, od potrzeby, że tak powiem, naszych mieszkańców.